Cześć, witam serdecznie. Na dzisiejszym filmie mam możliwość przetestować agregat prądotwórczy polskiej firmy Aries. Jest to model E A T siedem tysięcy, wyposażony w silnik Honda G X trzysta dziewięćdziesiąt o mocy jedenastu koni mechanicznych. Gdy użyjemy gniazda trzyfazowego, agregat ten nam, że tak brzydko powiem, uciągnie silnik o mocy nawet sześciu tysięcy watów, natomiast korzystając z gniazda jednofazowego dwieście trzydzieści woltów, zasilimy urządzenie o mocy maksymalnej trzech tysięcy czterystu watów. Na tym filmie przyjrzę się z bliska temu agregatowi, powiem, jak jest zbudowany, jakie ma pozostałe parametry. Zabrałem go również na budowę do mojego kolegi Dawida, by tam zasilić niektóre z urządzeń typowo budowlanych oraz przetestuję go pod taką nieco większą piłą, także zobaczymy, jak sobie ten agregat radzi. Producent Aries rekomenduje ten generator zwłaszcza do branży budowlanej i rolniczej. Tak naprawdę dlatego, że jest to generator bez stabilizacji napięcia, więc nadaje się najbardziej do mocnych, ale bardzo prostych silników, czyli można go używać na przykład do jakiegoś nawadniania w rolnictwie lub w branży budowlanej wszelkie betoniarki, duże piły tarczowe, to jest wszystko, z czym ten sprzęt sobie poradzi. Silnik, który się tu znajduje, to nie tylko bardzo udana jednostka Hondy G X trzysta dziewięćdziesiąt o pojemności trzysta osiemdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych. Dodatkowo jest to wersja V S D dziewięć, która jest stworzona do tego, by pracować pod większym obciążeniem, więc właśnie taka dedykowana do generatorów. Jest to jednocylindrowy benzynowy silnik. Tak naprawdę Honda w takich mniejszych silnikach, no można uznać, że jest liderem. Ten model jest produkowany od wielu lat, chociaż przechodził po drodze jakieś drobne modyfikacje. Od podwójnego filtra powietrza z filtrem wstępnym, poprzez żeliwną tuleję cylindra, łożyskowany wał, bardzo prosty układ silnika, więc tam wszystkie podzespoły są na wierzchu. Prosty, trwały, produkowany od wielu lat silnik, także świetnie sprawdza się w tym generatorze. Sam silnik został połączony z bardzo dużą prądnicą mieszczącą się w tej części. Tu zerknijcie sobie na tabliczkę znamionową i na jej wszelkie parametry. Jest ona bardzo rozpoznawalnej firmy Mekalte. Firma ta zajmuje się produkcją takich właśnie prądnic. Ta tutaj ma moc siedem i pół tysiąca woltoamperów, także też jest bardzo duża. Duża moc idzie w parze również z masą własną. Agregat jest dość ciężki, waży siedemdziesiąt dziewięć kilogramów i zazwyczaj miałem okazję, no co jest oczywiste, wrzucać go raczej we dwie osoby, no bo samemu to jest prawie że niemożliwe. I zawsze jak z kimś wrzucałem, raz z moim bratem, raz z kolegą Dawidem właśnie na budowie, to wszyscy, ach, łapie od tej strony, bo silnik jest cięższy. I tu taka ciekawostka, prądnica waży trzydzieści pięć i pół kilograma, a silnik trzydzieści jeden i trzy dziesiąte, czyli to, to prądnica jest cięższa, mimo dużo mniejszej objętości, także tej miedzi napchali tam strasznie dużo i <laughs> wbrew pozorom on jest właśnie cięższy z tej strony, także każdy ustawiał się od razu do tej trudniejszej strony. Tabliczka znamionowa urządzenia znajduje się w tym miejscu. Właściwie wszystkie informacje już o tym generatorze Udało mi się powiedzieć, jak widać, producent jest bardzo skromny. Jest to według nich agregat prądotwórczy małej mocy. Tu mamy dodatkowe zabezpieczenie, które w razie co nam wystrzeli, jeśli nieco przesadzimy z obciążeniem generatora. Tu mamy dodatkowo wyłącznik gniazda trzyfazowego. Silnik ma czujnik poziomu oleju, więc przy niskim stanie nie uruchomi się ten motor. Tu mamy włączanie ssania, dodatkowo jest kranik paliwa. Mamy linkę, za którą go uruchamiamy, jest oczywiście mechaniczny odprężnik. Tu mamy sam wyłącznik silnika, dostęp do filtra powietrza i tu zbiornik z takim dużym korkiem, choć niestety wlew jest już dużo mniejszy, więc duży korek, ale sam wlew jest troszkę małej średnicy. Sam silnik z prądnicą jest przytwierdzony do takiej ramy, która osłania go dokładnie z każdej strony. Silnik z prądnicą umieszczone są, tu przez trawę będzie ciężko widać, na trzech takich amortyzatorach, jeden w tylnej części, dwa w części przedniej. Rama jest sztywna, wyspawana jest bardzo solidnie, śmiało można sobie za nią chwycić i w razie co do tego generatora można do-, zakupić również taki uchwyt transportowy wraz z pompowanymi kołami, coś takiego jest dostępne. Szkoda, że nie dostajemy tego od razu, no i też nie ukrywam, że ten zestaw jest dość drogi, wykonany jest solidnie, ale troszkę dużo trzeba za niego dopłacić. Opcjonalnie możemy też kupić do tego agregatu miernik motogodzin. Sam producent Aries nie kryje się z informacją, że dla nich inspiracją był model Hondy E C T siedem tysięcy, którego trwałość i w ogóle sukces na rynku postanowili kontynuować, więc połączenie tego silnika z tą prądnicą jest na rynku znane od wielu lat, jest bardzo trwałe, więc tu nie ma żadnego zaskoczenia pod kątem tego, jaką moc jest w stanie ten generator wyprodukować i jaka jest jego trwałość, bo jest to produkt na rynku znany od wielu lat, także tu żadnej wpadki nie będzie. Mimo wszystko przetestowałem go zarówno w takich warunkach budowlanych u swojego kolegi Dawida. Podpięliśmy betoniarkę jakąś tam z marketu, taką też nie jakąś ogromną, równocześnie z piłą tarczową i sami zobaczcie, jaki był tego efekt.
I za jakiś czas trzeba wody dolać.
Jak panie majster będzie?
Nie będzie.
Co będzie? <laughs> Mówiłeś dziesięć łopat, to było.
Coś tam piach.
<laughs> Dobra, to gaszę sprzęt.
Gaś, gaś, jestem sąsiad.
Sam agregat nie odczuł za bardzo tego obciążenia, tak naprawdę mieliśmy tam do dyspozycji tylko betoniarkę, szlifierkę kątową, nie zrobiło to na nim wrażenia. Jestem pewien, że znacznie bardziej obciążenie odczuwa kolega Dawid w tym, co się obecnie dzieje w branży budowlanej, także życzę mu powodzenia i dzięki Dawidzie za możliwość przeprowadzenia tego testu. Jako że nie zrobiło to wrażenia na generatorze, postanowiłem go podpiąć pod taką dużą piłę budowlaną i agregat bez problemu również zdołał poruszyć tą tarczą. Ale wiadomo, poruszyć to można i ziemią, jeśli ma się punkt podparcia, dlatego też przetestowałem pod obciążeniem, więc zobaczcie, jak sobie radzi z cięciem tam cegły, jakiegoś kawałka betonu i nawet kamienia. Wiem, że tutaj dźwięk piły troszeczkę zagłuszał pracę agregatu, nie słychać, nie słychać jego obciążenia, więc zobaczcie jeszcze z tego ujęcia, może coś będziecie widzieć po pracy agregatu, czy został on obciążony.
Przyznam, że nie znam mocy tego silnika. Ma średnicę dwudziestu dwóch centymetrów. Jak wszystko w branży budowlanej, cały łuk poprany jest betonem, cementem i nic się nie da z niego odczytać. No natomiast wygląda na dość duży. No, ja też nie czuję potrzeby podważania, y, tego, co wskazuje tabliczka znamionowa, bo tak jak mówię, ta konfiguracja jest znana od lat. No i badałem poprzedni agregat na teście pod obciążeniem i faktycznie wypluwał te wartości, które deklarował producent. Żeby nie było zbyt cukierkowo, jeśli miałbym tu odszukiwać jakieś wady, to tak samo jak w poprzednio testowanym silniku. Szkoda, że jest tu tylko ten fabryczny zbiornik, który mieści się oryginalnie w Hondzie G X trzysta dziewięćdziesiąt, więc ten o pojemności sześciu litrów i stu mililitrów. Pod maksymalnym obciążeniem zbiornik ten wystarczy na godzinę i czterdzieści minut pracy. No, jeśli to by gdzieś miał w polu ten agregat pracować z jakąś pompą pod obciążeniem, no to uzupełnianie tego paliwa wymagałoby tego, by robić to dość często. No, w razie co można jakiś akcesoryjny zbiornik dołożyć. No i szkoda, że te koła transportowe, to wszystko jest takie dość drogie, ale można sobie coś samemu do tej ramy przytwierdzić lub po prostu z tego nie korzystać. Sama rama jest na tyle solidna, że jakimś tam wózkiem widłowym, widlakiem śmiało można to wszystko chwycić. Jestem też pewien, że przez najbliższe dziesięć piętnaście lat nie ma się też co martwić o części zamienne do tego modelu, bo do tego silnika jest wszystkiego pełno. Tak samo producent tej prądnicy również z rynku nie zniknie. Na pewno pojawi się pytanie, czy ten generator byłby w stanie zasilić cały dom w energię. Oczywiście, że byłby w stanie, ale producent tego nie zaleca, ponieważ tego typu agregat, y, zaleca się, aby każdą z trzech faz miał obciążoną. Tam jest chyba dozwolona różnica dziesięć do piętnastu procent. Problem w tym, że instalacje w budynkach bardzo rzadko spełniają takie wymaganie. Często mamy na jednej fazie zrobione gniazdka, na drugiej oświetlenie i to nigdy nie jest ułożone w różnicy zaledwie dziesięć procent. No wystarczy, że któraś lodówka się włączy i już jedna faza wystrzeli nam bardzo do góry, ale to jest normalne w tego typu agregatach i normalne w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach agregatów z Allegro, tylko producenci zazwyczaj o tym nie informują. Firma Aries prosiła mnie, żebym go w ten sposób nie testował, bo coś takiego będzie działać przez chwilę, ale może nie tylko spowodować uszkodzenie instalacji elektrycznej w domu, ale również uszkodzenie takiej prądnicy, więc pamiętajmy, że tego typu agregaty jeszcze do tego się nie nadają, by cały taki nam dom zasilić. Tak jak mówi producent, w przypadku tego modelu branża budowlana, branża rolnicza, najprostsze silniki, najprostsze urządzenia, z nimi radzi sobie, tak jak widać, doskonale. Natomiast jeśli interesuje Was generator, który zasili cały dom, pompę ciepła, to firma Aries również ma takie generatory w ofercie. Napiszcie bezpośrednio na, do nich. Mają też mniejsze modele, jeśli nie potrzebujecie tak dużej, masywnej maszyny. Testowałem mniejszy model E A T trzy tysiące A V R, może tamten Wam bardziej podpasuje. Także przejrzyjcie najlepiej ich gamę, jeśli coś Was interesuje, piszcie bezpośrednio do firmy Aries.
No cóż, aha, właśnie, jeszcze cena. siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt złotych za to cudeńko według danych w dniu nagrywania filmu z oficjalnej strony producenta Aries. No cóż, także na dziś to wszystko. Dajcie znać w komentarzach, czy test się podobał. Przepraszam, że tak mało testów, no ale w sumie, kurczę, ja nie mam aż takich prądożernych urządzeń wiele, żeby go potestować tam nieco bardziej. Na dziś to wszystko. Dzięki bardzo za poświęcony czas. Zapraszam do pozostałych filmów, w szczególności do testu tego mniejszego generatora od marki Aries. Dzięki, cześć!